Witam Was bardzo serdecznie w kolejnej części. Pomału zbliżamy się do końca naszego albumiku. Zostało chyba przed nami jeszcze trzy części. Dzisiaj przed nami kolejne dwie strony. Dzisiejszy filmik będzie krótszy od poprzedniej. W poprzedniej części wykonaliśmy sobie taką kieszeń boczną z taką książeczką. I tutaj w kieszeni maty i tutaj taką rozkładóweczkę też na kilka, na kilka zdjęć, także yy, dzisiejsze dwie strony będą krótsze. Wykonamy sobie tutaj na tej stronie, będę sobie chciał wykonać taką yy, kieszonkę dolną, a na tej kieszonce tutaj mam taki element. Tutaj miałem yy, takie elementy yy, kieszonki, yy, które też można sobie wykorzystać do albumów, ale no, ta mi tylko tutaj odpowiadała wielkościowo do mojego albumu, więc wykonamy sobie, wykorzystamy sobie tą, tą kieszonkę, czyli to będzie strona z kieszenią i tutaj na tej kieszeni będzie jeszcze taka kieszeń, do której będzie można też sobie jakieś drobne rzeczy powkładać. Ja już mam wcześniej wyciętą, no bo nie chciałem tutaj już za dużo czasu zabierać, żeby razem z wami wycinać. Pozaginałem sobie, bo chciałem sobie sprawdzić, czy ona mi się tutaj w ogóle rozmiarowo zmieści, dlatego nie będę przedłużał, więc zabieramy się do pracy, a zaczniemy od przyklejenia sobie od przyklejenia sobie naszej maty tutaj na, na naszą kartę. O, ja sobie odwrócę i teraz sobie ustawię, czy tu mam wszystko równiutko i wtedy będę, będę dociskał. Troszkę mi to pojechało z tej strony, ale to nic, wszystko jeszcze można wyrównać. O, to niech sobie tutaj schnie. A ja my sobie teraz obkleimy naszą kieszeń dolną.
Robimy sobie oczywiście, tak jak we wszystkich kieszonkach, takie boczne zakładeczki. Teraz sobie to zaginam, dociskam kością i tutaj tak samo standardowo ścinamy sobie tutaj te skrzydełka, żeby nam tutaj nic nie wystawało, nic brzydko nie wyglądało. Oczywiście dbamy o estetykę swoich prac. I tutaj sobie teraz taśmą dwustronną zaklejam sobie spód naszej kieszeni. I teraz nasze klapeczki. Jedna klapeczka z jednej strony i druga klapeczka z drugiej strony. Dociskam sobie, żeby powietrze spod taśmy nam wyszło. Odklejam sobie teraz właśnie te błonki z tej taśmy. Wzmacniam sobie klejem, żeby się tutaj wszystko dobrze trzymało. To będzie bardzo szybka strona albumowa. O, dociskamy sobie tutaj do końca. Tutaj mam już docięto kartonik. Kieszeń mamy wymiar, teraz mamy wymiar czternaście, piętnaście na dziewięć, bo taką sobie dociąłem. I teraz tutaj sobie kartonik, który ma czternaście siedem na osiem siedem, do, przyklejam sobie do naszej, do naszej kieszeni.
Wyrównujemy sobie, żeby tutaj było wszystko na środeczku. I teraz bierzemy sobie tą naszą kopertko kieszonkę i ją sobie też zaklejam, żeby ona mi się tutaj mocno trzymała. Zaklejam sobie taśmą. Tu i boczki też są, jak tu mi się coś krzywo ucięło, to sobie to wytniemy. I tutaj nasze też skrzydełka. Fajna alternatywa na kieszonkę, jeżeli ktoś musi naprawdę bardzo, na bardzo szybko projekt zrobić, to, to z wykorzystaniem tych gotowych kieszonek tylko wyciąć, pozaginać i, i przykleić, i już praktycznie stronę w albumie mamy wykonaną. I tutaj sobie też wzmacniam sobie klejem. I teraz sobie biorę naszą stronę i tutaj sobie mniej więcej na środku, o ile mi się to tak uda, przyklejam naszą, przyklejam naszą kieszonkę. Wezmę sobie jeszcze kość, tutaj docisnę, tutaj docisnę i tutaj docisnę. O, i tutaj nam jak, jak najbardziej nam jakieś dodatkowe rzeczy typu pamiątki, wszystko nam może, może wejść. A ja dodatkowo sobie jeszcze wezmę sobie trzy maty na zdjęcia i włożę sobie tutaj i włożymy sobie od razu do kieszonki. Odbijemy sobie. Tutaj jak nam zostanie w ostatniej części troszkę czasu, to może sobie wykonamy jakieś tagi i tutaj sobie włożymy do tej kieszonki, uzupełnimy sobie nasz album.
Dobra. To odkładam. I trzy maty zdjęć na zdjęcia wędrują do, do kieszeni i tutaj dodatkowo też jest o, miejsce, miejsce do przechowywania. Nie wiem, czy mi się tutaj... A widzicie, jeżeli by, yy, ja tutaj mam matę dociętą trzynaście i pół na yy, dziewięć i pół. Jeżeli by ją dociąć trzynaście na dziewięć, to tutaj spokojnie nam wejdzie. A zresztą dotknijmy, ja Wam pokażę, że tutaj y, mogą spokojnie wejść. Tutaj trzynaście. Dotniemy sobie na dziewięć tą. Popatrzcie, to jest dziewięć na trzynaście i tutaj spokojnie mogą się jeszcze wejść dodatkowe y, miejsce na, na zdjęcia, jak są jakieś, niekoniecznie na matach, ale w kieszonce mogą spokojnie wejść, wejść te, te zdjęcia. I tutaj na tej stronie, ponieważ moja siostra, jak zacząłem robić tą, ten album, prosiła mnie, żeby było w miarę dużo miejsc na zdjęcia pionowe, bo takie akurat mają. Ja tutaj w trzeciej części, tak raz, dwa, trzy, w trzeciej części wykonaliśmy sobie wodospad, ale na zdjęcia pionowe, poziome, przepraszam, tutaj jest w trzeciej części wykonany album wodospad pion, poziomy, więc postanowiłem, że tutaj zrobię, zrobię sobie al, wodospad ukryty, ale na zdjęcia pionowe. Ja tutaj Was, jeżeli chcecie zobaczyć, jak wykonuję ten, bo stwierdziłem, że nie będę przedłużał tego filmiku, żeby on trwał, trwał i trwał. I drugi raz wykonywać wodospad ukryty. Ja Was odsyłam do trzeciej części tego albumu i tutaj jest krok po kroku pokazane, jak taki wodospad wykonać. Ja go wykonałem w taki sam sposób, jedynie zmieniłem orientację, nie przykleję go w ten sposób, tylko przykleję go tak, żeby zdjęcia tutaj w naszym wodospadzie były ułożone w sposób pionowy. Ja tu już mam wszystko popodklejane, wystarczy tylko ściągnąć błąki. Skoro już jest pokazane, jak taki wodospad ukryty wykonać, to stwierdziłem, że nie ma sensu zabierać Wam dodatkowo czasu, żeby zobaczyć, jak drugi raz siedzieć i patrzeć, jak ten wodospad wykonuję. Dlatego odsyłam Was do trzeciej części, a ja sobie tutaj już wcześniej przygotowałem i możemy sobie spokojnie teraz gotowy element przykleić do, do naszej strony. Tutaj mamy taśmę, więc ja sobie to dodatkowo wzmacniam. Tu, tu. O, biorę sobie tu i tu i przyklejam sobie do naszej strony nasz wodospad pionowy. Ja sobie otwieram. Tu widzicie, pewnie yy, jesteście w stanie zauważyć, że oczywiście rozpędziłem się, bo ja zawsze w moich albumach wykonuję yy, wodospady poziome, więc już z rozpędu odbiłem sobie źle stempelki, ale to nic nie szkodzi. Zdjęcia pionowe tutaj wejdą jak najbardziej. O, i widzicie, i kolejne dwie, dwie strony mamy yy, gotowe. Dla osób, które dołączyły w tej części, przelecimy sobie yy, od początku. Tutaj mamy pierwsza część naszego albumu, w której wykonywaliśmy sobie kieszonkę. Tutaj jest rameczka i tutaj są w kieszeni maty na zdjęcia. Tutaj jest klapeczka otwierana z tyłu, w klapeczce jest yy, miejsce na maty. Tutaj jest kieszeń boczna zamykana na matę na zdjęcie. Tutaj jest kieszeń dolna, tutaj z taką kieszenią narożną, do której możemy włożyć też maty na zdjęcia albo jakieś inne pamiątki. Na kolejnej stronie jest belly band, to już jest trzecia część naszego albumu i tutaj jest yy, wodospad yy, poziomy. Tutaj są dwie strony bliźniacze z takimi klapeczkami i w kieszeniach są schowane maty, maty na zdjęcia. Tutaj jest yy, kolejna część, czyli jest też kieszeń boczna. Na kieszeni bocznej jest otwierana książeczka i tutaj na sąsiedniej stronie jest taka yy, rozkładóweczka, którą już pokazywałem na początku filmiku, tutaj zamykane na magnesik. No i dzisiaj wykonaliśmy sobie bardzo szybką stronę, czyli kieszeń dolna z wykorzystaniem dodatkowych tych mm, kieszonek, które są do, dedykowane do kolekcji. I tutaj są maty na zdjęcia i tutaj jest wodospad ukryty, ale tym razem pionowy, ale jak go wykonać, ja Was odsyłam do części trzeciej. Tutaj jest wszystko krok po kroku pokazane, co i jak można wykonać. Szybciutko, piętnastominutowy tutorial na dwie strony.
Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za uwagę, za poświęcony czas na obejrzenie filmiku. Dziękuję osobom, które być może wykonują taki sam albo podobny album. Dziękuję widzom, którzy są ze mną, którzy śledzą mój kanał. A nowych widzów oczywiście zapraszam do subskrypcji kanału, do wciśnięcia czerwonego przycisku subskrybuj, żeby być na bieżąco ze wszystkimi projektami i oczywiście z częściami, które pojawiają się tutaj na ten nasz albumik. Zapraszam Was również na mojego Facebooka, Instagrama, linki oczywiście podam w opisie. Tam staram się częściej wrzucać jakieś inspiracje. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, jeszcze raz dziękuję za uwagę i zapraszam Was już pewnie zostały nam dwie części, tutaj dwie strony i ogólne ozdabianie okładki i tutaj jeszcze sobie w ostatniej części zrobimy maty do tych kieszonek w stronach i może sobie jeszcze coś tutaj poozdabiamy, chociaż i tak jest nieźle. Dziękuję bardzo serdecznie za uwagę i zapraszam Was na kolejną część. Pa.